Do filmu grozy to by taki dźwięk.
A gdzie jest takie cudo, które wydaje takie niesamowite dźwięki? Mianowicie na Roztoczu, w gminie Lubycza Królewska, w Siedliskach. Kolejny wynalazek jest w tej samej gminie, w miejscowości Teniatyska. Tu jest znowu połączenie wody, metalu i koła z tego metalu. Dzięki niemu i dzięki rzece Sołokija stawy zalane są wodą, ponieważ woda do tych stawów jest doprowadzana nie żadną rzeką, tylko dzięki stalowemu kołu zanurzonemu w rzece, które ma odpowiednie elementy w postaci, nazwijmy to, chwytaków wody. Koło się obraca i te chwytaki napełniają się wodą dzięki nurtowi rzeki, plus kawałek rury, który tą wodę z chwytaków doprowadza do stawów i dzięki temu w stawach jest woda.
Puścił po tym, puścił po oleju. Dużo wody wylewa się z powrotem.
Jak już jesteśmy przy wynalazkach metal, woda, to ten wynalazek pochodzi z zupełnie innego miejsca, z bardzo odległego w stosunku do Polski, mianowicie z portugalskich Azorów, z wyspy São Miguel na Oceanie Atlantyckim. Wystarczy trochę pomysłu, trochę stali, trochę umiejętności, by to zbudować, plus woda i takie wspaniałe cuda można stworzyć.
To miłość.